Dziękuję, pani marszałek. Ja jeszcze później jako poseł reprezentujący wnioskodawców będę chciał się odnieść do pewnych wątków, ale teraz chcę zadać pytanie. Pytanie kieruję do pana ministra. Otóż tutaj w wystąpieniach klubowych został zauważony ten wątek, bo nie może nie być niezauważony, który jest główną różnicą, jeżeli chodzi o samo wyodrębnienie i sposób tego wyodrębnienia Centralnego Biura Śledczego ze struktury biur Komendy Głównej Policji dzisiaj. Ta różnica to jest to, że w projekcie rządowym, poza oczywiście tymi innymi różnicami, o których też była mowa, nie o tym teraz chcę mówić, jest tą różnicą to, że w projekcie rządowym odmawia się tej samodzielności finansowej Centralnemu Biuru Śledczemu Policji. Chciałbym zapytać pana ministra, dlaczego? No, tak jak mówił w swoim klubowym wystąpieniu pan poseł Jacek Sasin, wszystko to, co jest decyzją, czy to dotyczącą sfery logistyki, czy kadr, czy jakiejkolwiek innej, ma swoje odniesienie do finansów. Wszystko kosztuje, krótko mówiąc. I bez samodzielności finansowej to wyodrębnienie i cel, jakiemu ma to służyć, będzie realizowany ułomnie. To będzie taka rzeczywiście trochę karykaturalna sytuacja. W związku z tym, panie ministrze, proszę wyraźnie powiedzieć, dlaczego. Przecież to nie będzie więcej kosztowało. I proszę odróżnić jednak kwestię obsługi, jak ją się zorganizuje, technicznej obsługi księgowej, od kwestii decyzyjności, czy powiedzmy dysponowania budżetem. To są jednak dwie różne sfery. Warto to zauważyć. Panie ministrze, no ciekawy jestem, jak pan to argumentuje.